Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będę sobie robić ten oto tatuaż, który widzicie, jak odrysowywuję na kalce. I no, bez zbędnego gadania po prostu przejdźmy do filmiku. Będę tutaj robić taki voice over, prawda, i będę Wam mówić, co robię po kolei i tak dalej. No, więc najpierw odrysowałam tatuaż na kalce. Ogoliłam sobie nóżkę, wiadomo, tam gdzie, bo w poprzednim filmiku ktoś mi tam mówił, że nie pokazałam, jak golę nogi i tak dalej. Po prostu nie będę tego pokazywać. Ale ogoliłam sobie nogę, tam gdzie ma być tatuaż. Popsikałam green soapem. No i proszę, jest piękny tatuaż na nodze. Trochę krzywo, w sensie tam coś się tam nie odbiło, coś musiałam dorysować, wiadomo, nie idealnie za pierwszym razem, ale no już nie było odwrotu. Ogólnie to kupiłam sobie nową maszynkę, jak to widzicie tutaj. Dałam za nią 60 funtów, ale widziałam, że w Polsce chodzi po 700 i 300 też widziałam, także nie wiem. I ogólnie miałam problem z wyjęciem jej, ale no. Jest to maszynka z Dragon Hawk, się nazywa Extreme V2 Direct Drive. Tak jak sobie wszystko tutaj ładnie ustawiłam i włączyłam, to pokazywałam w następnym filmiku. Link do tego filmika macie w opisie, więc jeśli jesteście ciekawi, jak to wszystko włączam i tak dalej, to tam to wszystko jest. Także no, zaczęłam od razu od igły numer 5, liner. Najpierw po prostu zrobiłam cały outline tego tatuażu i potem zrobiłam cieniowanie. No i to tyle. Dodam, że to jest mój pierwszy taki tatuaż, w sensie pierwszy taki wielki i pierwszy cieniowany, także to jest moje pierwsze cieniowanie. Wcześniej ćwiczyłam trochę na róży, którą mam na lewej nodze. Także można powiedzieć, że to jest mój taki pierwszy porządny tatuaż z cieniowaniem. No, także zrobiłam wam tutaj takie przyspieszone klipy, jak robię ten tatuaż, więc no enjoy. Ogólnie filmik o tym, jakie sprzęty dla początkujących i gdzie kupować i tak dalej, bo ja też mieszkam w Anglii, a wy mieszkacie w Polsce, no chyba że nie, <laughs> no zależy, kto mnie ogląda, ale ogólnie taki filmik zrobię za niedługo na moim kanale, właśnie będę opisywać i opowiadać o wszystkim, co tam dotyczy, te sprzęty i tak dalej, gdzie, za ile, jak, co i kiedy, bo no, na jednym filmiku macie, jak robię tatuaż, na drugim jak wszystko sobie tam włączam i tak dalej, no i mogłabym zrobić taki właśnie kolejny gadający o taki filmik przeznaczony po prostu na sam sprzęt i gadanie o nim i w ogóle. Także widziałam, że pisaliście w komentarzach już coś tam, żeby taki zrobić, no ale zrobiłam teraz taki. Oczywiście wszystko sanitarnie, żeby nikt mi tam nie mówił, że czegoś nie pokazałam, to nie pokazałam, ale wiem, co robię, spokojnie.
No i krótki filmik, ale no pokazałam Wam po prostu, jak zrobiłam cały ten tatuaż. Zajął mi on ogólnie 5 godzin, także. W następnym filmiku będę opowiadać o całym swoim sprzęcie i tak dalej. Dla początkujących też będę opowiadać. Wyszedł naprawdę świetnie, nie spodziewałam się, że tak mi wyjdzie, bo jak mówię, to jest pierwszy raz, kiedy robię taki tatuaż. Także wow, naprawdę. Tak wyszedł tatuaż, tak się prezentuje i ja jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Wcześniej też wstawiłam to na swojego Instagrama, na którego Was zapraszam. Link macie też w opisie. Tam wrzucam ogólnie zdjęcie tatuaży, jak robię i tak dalej. Tam lajkujcie, łapkę w górę, w dół, napiszcie komentarz, co sądzicie. Subskrybujcie i co najważniejsze, włączcie ten dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienie o każdym moim filmie, który przychodzi. No i oczywiście o tym następnym, który będzie właśnie opowiadał o tych sprzętach i tak dalej. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. No i tyle. Do zobaczenia w następnym filmiku.